Ile dni tutaj już pan pracuje? Czy to już się liczy w tygodniach?
Nie, zaczęliśmy w ubiegłym tygodniu, z tym, że nie wszyscy.
Mhm.
Część pracuje troszeczkę dłużej. Ja jestem w grupie, która ten tydzień jest akurat drugim tygodniem pracy.
Robi wrażenie, prawda? Ta hala magazynowa.
Robi. I oczywiście, że robi.
Można się zgubić.
Nie, aż tak źle nie jest.
Mhm, mhm,
Troszeczkę tylko spojrzenia, jak to wygląda i naprawdę nie jest tak źle.
mhm.
Firmy, żeby firma przynosiła i panu interesy, i interesy pracownikom. Wam życzę zdrowia i dobrego interesu. Prośba, panie prezesie, z tej strony.
Z tej strony.
Już nas musztrują nas.
Dokładnie, dokładnie. Część z prefabrykatów się robi. Cała konstrukcja nie jest lana na bieżąco. Tak.
Zainwestowaliśmy właśnie w Grudziądzu. Chciałbym serdecznie podziękować panu prezydentowi Robertowi Malinowskiemu, również pani Joannie Błażyńskiej, przepraszam, prezesowi Grudziądzkiego Obszaru Przemysłowego za to, że nas skłonili właśnie oboje państwo do tego, żeby zainwestować w Grudziądzu. Państwo byli na tyle przekonujący, że zdecydowaliśmy się na Grudziądz i tego nie żałujemy.
Rzadko się zdarza, proszę Państwa, żeby od momentu podpisania listu intencyjnego do otwarcia inwestycji minęło niecałe 3 lata. Z listami intencyjnymi jest różnie, jak sama nazwa mówi, to jest dopiero intencja. Państwo byliście zdecydowani, przygotowani, wiedzieliście, czego chcecie, więc nasza współpraca z Wami to prawdziwa przyjemność. Uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.
Tu jest secesyjna kamieniczka, to jest przy ulicy Solnej, jak poznaję, a to są oczywiście mury obronne naszego miasta, gdzie wszyscy to poznają. Z życzeniami oczywiście sukcesów, panie prezesie, żeby się firma rozwijała. Proszę bardzo.